Dziś Mickiewicz inaczej, czyli wiersz, króciutki wierszyk zwany wierszem płaczem pod tytułem Polały się łzy Adama Mickiewicza. To jedna, ale jakże znacząca zwrotka. Jest to liryka bezpośrednia, podmiot odkrywa się, jest, jest to liryka refleksyjna. Podmiot liryczny zdecydowanie autorski, odnosimy wrażenie, że to sam Adam Mickiewicz mówi do nas na temat własnego e, życia. A sednem treści jest podsumowanie życia i ogromne rozczarowanie do niego. Podmiot bowiem wyraża smutek, rozgoryczenie, ale jednocześnie jest tam pewna nostalgia, czyli powrót w myślach do przeszłości, tęsknota za tym, co było. Wypowiada się na temat swojej młodości, durnej i chmurnej, jak mówi, takiego okresu, kiedy był człowiekiem skoncentrowanym na, na sukcesie, pełnym dumy i pychy i wiary w siebie przede wszystkim. Potem mówi o okresie męskim, który nazywa wiekiem klęski. Tu oczywiście zaraz przychodzą nam do głowy fakty z życia poety, ale ostrożnie, bo przecież to jest podmiot liryczny. Podmiot liryczny co prawda autorski, ale nie powinniśmy się zapędzać w swoich interpretacjach. No i ostatnio, ostatnie wersy już dotyczą okresu dojrzałości, kiedy człowiek podsumowuje życie i dochodzi do wniosku, że tak naprawdę nie osiągnął tego, czego pragnął i zmierzał do jakiejś ogromnej katastrofy. Dość pesymistyczny, wzruszający wiersz, ale myślę, że wart uwagi nie tylko ze względu na e, taką szczerość wypowiedzi e, poety, szczerość emocji, które czujemy w pełni, ale też ze względu na nowatorską, jak na czasy romantyzmu, formę. Bo wiersz ten zupełnie nie przypomina utworów romantycznych, jest napisany językiem, który bardzo przypomina język współczesny. Jest prosty, pozbawiony nadmiaru środków wyrazu, przez to bardzo przekonujący. Namawiam do przeczytania. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne lekcje. Do widzenia.